Radosnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego nowego 2023 roku, który zmieni na lepsze wszystko, co wymaga zmian. Drodzy mieszkańcy naszej małej ojczyzny, drodzy sąsiedzi, zdrowia. I niech poczucie wewnętrznej siły, że pokonamy wszystkie trudności, będzie z nami przez cały czas, bo musimy zwyciężać, bo zwyciężymy, nawet kiedy trapi nas choroba, czy jesteśmy zaniepokojeni tym, że w sklepie jest tak duża inflacja. My wszyscy wiemy jedno. Czas, który nadchodzi, musi być czasem dobrej zmiany. Wszystkiego najlepszego.